Gracze chcieli nocy jak w jedynce i dostali noce jak w jedynce. Update Good Night, Good Luck dodaje ciemniejsze noce, przemieńce szukające ofiar po dachach, lepsze pościgi i lepszy parkour. Jezu, jak tu ciemno. Ty, ale bez kitu to zupełnie inaczej wygląda wszystko teraz. Ciekawe, czy jak sobie pobiegam, to coś zacznie mnie gonić. Uj! Ty, totalnie dźwięki jak z Haranu. Jak z jedynki. Chłop tu jest. Nie, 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 spidalej, panie! Włączyłem w ogóle bardziej realistyczny tryb parkouru, nie wiem za bardzo na czym to będzie polegać. Dostaję w ten sposób większą kontrolę, ale mniejsze jest jakby wspomaganie jakieś. Ty, ale to wszystko, nawet samo bieganie wygląda jakoś płynniej. Nie wiem, jak oni to zrobili. Okej, chłop tutaj znowu jest. Tutaj też coś, a to są zwykłe. Jezu, nie za dużo was tutaj? O, rolką można szybciej. O kurde, ty, jak animacje zmienili. Dobra, gdzie jest jakiś gość, którego mogę wkurzyć? Ej, mordo, goń mnie. Okej, polują na ciebie? Zarąbiście, dawaj. Pokaż, na co się stać. Ty, rzeczywiście bieganie po ścianach teraz się kończy, jak skończy się powierzchnia. Ale muzyka nowa. Biegnij, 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 biegnij. Jak na razie łatwo ich gubię. Weźcie tu chłopaki do mnie. Halo, halo, chłopaki. Co jest? Zostajecie w tyle. Oj, zostaw mnie, zostaw mnie, bo mnie gonią. Ty! No chłopaki, ktoś coś? O, leci. No, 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 nie ma tak łatwo. Okej, robi się drugi level. Zobaczymy, jak będzie później. Ale przejście ładne. Kurde, ty tutaj głównie wizualne rzeczy, ale to jakie? Nie no dobra, trochę trzeba się postarać, żeby cię nie gonili jednak. O nie! Przebija się przez przeszkody i wrogów bez zatrzymywania się. Przestało mi to trochę działać. Nie mogę tego zrobić. Ej, czemu? O co chodzi? Coś ty zrobił? To był mój ulubiony skill! Nie działa mi teraz! Dobra, dawaj. Medykamenty, medykamenty. Bo mnie kurde będą gonić teraz mocno. O, teraz zadziałało. What? A, bo muszę najpierw trochę biec. Chwilę, żeby to zadziałało. No tak, ma sens, że musi się rozpędzić. Yo! Co oni zrobili z tą muzyką? Ale dobra, jest poziom trzeci, ja sobie biegnę po prostu i nic jak na razie, w sensie... O kurde. Siup. Dobra, spierdzielamy gdzieś tam daleko. Ale wszystkie animacje praktycznie są zmienione. Wszystko. Niektóre czasy są skrócone i tak dalej, pewne rzeczy są szybciej. Ty no dawajcie level czwarty, bo się zanudzę. Jest czwórka i teraz powinni mnie gonić tak potężnie. Biegnie chłop sobie. No chwilę ci zajęło tu wejście, wiesz. Siup. Idźmy dalej. Dobra, tutaj znikamy, pyk, na górę. Nie, nie, na górę miało być. Zombie, przeszkadzacie mi. Gonią mnie, słyszę ich. Biegnij, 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 biegnij. Tu jest jakaś strefa, to ja bym nie chciał tu wchodzić. Siup. Strzelają do mnie! Nie, nie, nie. O nie. Nie zgubisz ich tak po prostu biegnąc przez siebie. Siup.
Ale dobrze trzeba te shifty wykorzystywać. Ale jakby się nie miało skilli. Oj, oj, oj. I ja mam postać na full, także wiecie. Ale rzeczywiście, jest tu trudniej teraz parkurować. W sensie, no jak coś zrobię źle. O Jezu. O, wejdź tu, wejdź tu. Dobra. Uff, za późno klikam. Dobra, hop. Siup. Do góry. Lecimy. Hop, paralotnia do góry. Hop. Shift. Dobra, jest spoko, jest spoko, ty. Nie no. Elegancko. No, jakby niby, niby wychodzi tuż przede mną, ale zanim on wyjdzie, to ja zdążę już na luzie przebiec dalej. Dobra, spróbujmy bez w ogóle paralotni, bez haka, ani nic takiego. Weź, znikaj. O! Wiele skilli opiera się na zrywie, czyli tym, żeby używać shifta przy biegu. A teraz on nie odpala się od razu. I ma bardzo spoko zmiany. Bardzo spoko... O kurde! Bardzo spoko zmiany z tym wszystkim, że oni tutaj wychodzą i tak dalej, że sobie łażą, że trzeba się schować. Ale powinni to bardziej wzmocnić jednak. Biegnę w kółko praktycznie teraz. Drugi raz robię to samo kółko, po prostu biegnę przed siebie. I tyle. Ale ile punktów ja zdobywam! Dobra, kończymy tą zabawę. Oni tłumaczyli, że w jedynce noce były zbyt straszne, zbyt trudne i przez to gracze te noce pomijali. Eee, szczerze, trochę odnoszę inne wrażenie. Po prostu noce były trudniejsze, jeżeli ludzie nie chcieli jakby zdobywać dodatkowych punktów, jeżeli ich nie potrzebowali, albo po prostu mieli inne sposoby na zdobycie ich. A te noce nie, by, nie, nie były aż tak bardzo opłacalne, no to po prostu ludzie rezygnowali z tych nocy, no bo kurde, może już im się znudziło całe ciągłe uciekanie i może chcieliby zrobić jakiegoś questa normalnie. Ale twórcy uznają, że to dlatego, że było za trudno, w dwójce zrobili takie bardziej luźne noce, a gracze mówili, że ej, w jedynce było lepiej. No więc zrobili z powrotem straszne noce, chodzące, przemieńce, trzeba się tutaj wszędzie skradać i tak dalej, znaczy no trzeba, no. Unikniesz gościa i tyle. To nie jest aż takie trudne. W jedynce trochę było, tutaj możesz praktycznie na każdym kroku sobie po prostu wejść na jakiś dach. Albo z dachu zejść, bo na dachach też są. No i tak, tu zrobili trudniej, zrobili tych przemieńców, ale jak widać dla doświadczonych graczy, to jest bułka z masłem. Ja mógłbym robić tak jak ostatnio robiłem, że po prostu biegnę przed siebie cały czas. W trakcie pościgu bym to robił i bym sobie gadał i nawet nie patrzył, gdzie biegnę. No i to by też zadziałało. Tak, tak być nie powinno za bardzo. Imo. Ale tak, mamy tu eventy. W trakcie nocy musimy zebrać przedmioty wartościowe. dwieście pięćdziesiąt przedmiotów i myślę, że tutaj najlepszą, najlepsze właśnie będą mroczne zaułki. No bo jakby od tego są. Ile jeszcze godzina do świtu? Eee, pójdę spać. Nie ma co. A czekaj, billboardy. Pokaż mi billboardy. Yy, tepnę się tutaj. Na streamie E trzy przed wyjściem gry pokazali taki ruch parkurowy, że można było po billboardzie zjechać nożem. I tego nie było. Teraz to dodali. Tylko nie wiem, jak to odpalić. Czy to automatycznie się zrobi, czy...
Ej, no kurde, wy na każdym kroku jesteście. Bez kitu. Dobra. Weź mnie medykament i muszę uciekać. Ale sam pościg sam w sobie powinien być trudniejszy. Tylko proszę, proszę, żeby to się udało, bo jak nie, to stracę dwa i pół koła punktów. Weź tak. Jak to zrobić? Jak potem zjechać? E! O, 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 chyba, chyba strzeliłem? Kurde. Nie, no nie wiem, nie rozumiem, ty. Było na trailerze do tego update'a, musi to być. On nawet ręką potrafi tak zrobić? What? A może to trzeba mieć ten nóż? No nie. Robi mi się slow motion, żeby rzucić. Może to ten billboard po prostu nie działa? Nie umiem, nie wiem, nie umiem, nie umiem. Ale pomarańczowo jest. Bo w sumie włączyłem gradację kolorów, patrzcie. Jak mam tu grafikę, to tutaj są zdjęcia do porównania. Mamy zachód słońca w Haran, to, to jest ziarnista. Czekaj, to jest normalna. To jest ziarnista plus ciemna, to jest tylko ziarnista. Są też ciemniejsze noce, że jakby normalny jest normalny, a ciemny jest bardzo ciemny. I jest zachód słońca w Haran. I ja to sobie zostawiłem. Dobra, jakaś tutaj ciemna strefa. Tam też będą jak jacyś przemieńcy czy coś takiego? A, i nie mówiłem wam, za ten event jest kusza i strój Hakona. A później będzie jeszcze paczka Hakona, żeby móc mieć taki prawdziwy wygląd Hakona. Przynajmniej tak to wygląda. Wiem chyba co zwaliłem. Gdzie jest automatyczny sprint? Włącz. Jezu, bo ja... Żeby użyć zrywu, klikałem shift, a ten shift tylko włączał sprinta, nie włączał zrywu. I teraz to działa tak jak zwykle działało. Teraz to działa tak jak normalnie działa, czyli jednak te wszystkie zmiany, co na początku mówiłem, że musi się ro- rozbiec, to jednak tego nie ma, po prostu ja byłem głupi. Ty, on tu jest! On tu jest! Skubany! Weź znikaj! O ty, ale ty mnie bijesz mocno! Nie podoba mi się twoje zachowanie, czekaj, ja prawie nie żyję, weź, weź zluzuj, mordo. To tylko żarty. Ale ja nie widzę, on ma życia. Ja nie widzę tyle ty masz życia, chłopie. O, ale za to widzę, ile ja mam życia. A powinien być jakiś dźwięk sygnalizujący, że ej, masz bardzo mało życia, to weź lepiej się uspokój i idź się lecz.
A jak oni się teraz rozwalają. W sensie to już od poprzedniego update'u było, ale mało grałem od tamtego update'u. Dalej podziwiam. Czy tu jest kolejny? Nie, to tylko ten. O nie, to jest to, gdzie jest ten dziad. Ale ty nie wybuchniesz teraz? I jak odetniesz mu łeb, to on nie wybuchnie. Chyba że walniesz jeszcze raz. To dalej można wysadzić. Nie no, kolejny? I znikaj! Byleby w skrzynkę nie walno. Okej. Ej, ta skrzynka powinna mnie zone-hitować. A nie zrobiła tego. Naprawili to. O Jezu. To animację też zmienili. Okej, tylko nie ogłuszę już tak dobrze. I usunęli ten efekt. Ten rozma- rozmycia, który mi się nie podobał. Ty, ale to musi być tutaj. Paski zdrowia, zarażeni. Czemu się to wyłączyło? Oj, trochę tu trzeba będzie posiedzieć, żeby to zebrać. Ja tego nie zbiorę dzisiaj dwieście pięćdziesiąt. Nie da rady. O ty, wróciłeś do żywych. Ale nie... No nie tak to miało wyglądać, chciałem mu łeb tylko tak delikatnie. A i w ogóle ulepszył mi się legenda. I tło, tło się zmienia, jak jest noc. Legenda mi się ulepszyła i co by to zrobić? Łuk? Może coś do kuszy. Bo będę miał kuszę Hakona przecież. To na razie zachowam może. Jezu, znowu ty? Dobra, tym razem się udało. Czy ty właśnie się wynurzyłeś z ziemi? <laughs> Ja walam się dosłownie wynurzył z ziemi. Kolejny? No nie. Ej, przyszedł z zewnątrz gość. Weź tu nie podchodź. Chase'a mi zaczniesz. Nie podchodź tu. No nie! Eee? Ej, gościu! Ja tu zbieram rzeczy. Zostaw mnie. O nie. No teraz to ja muszę uciekać. Ale ja nie wiem, czy nie jest ich więcej tutaj przez to wydarzenie. Bo miałem opcję, żeby odpalić świat z wydarzeniem albo bez wydarzenia. Czyli to wydarzenie, ten event, że muszę zbierać te rzeczy, coś zmienia w świecie. I to może właśnie to, że jest dużo tych przemieńców w mrocznych zaułkach? Ta broń mi się psuje. Użyję lepszej. Dobra, może w następnym zaułku będę miał więcej szczęścia. Okej, tu przemieńców nie ma, natomiast jest ten bydlek. Ło, rozwalił mi to. A czy ciebie da, da się tak ładnie ogłuszać? Ej, znerfili to, znerfili to i to mocno. Nie da się już tak ładnie ogłuszać ich. Wcześniej normalnie mogłem w niego wraszować, kiedy on raszował. I go zatrzymać. No co było overpowered. Więc dobrze to znerfili. Weź się przewróć. Teraz cię zbiorę. Teraz zbiorę masę itemów. To chyba po prostu był taki mroczny zaułek i tyle. Że ich tam było tak dużo. Ale pamiętam ten zaułek i wcześniej ich tam nie było. Ogólnie drugie D L C opóźnili na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i tłumaczyli się, że nie chodzi tylko o to, że jakby chcą więcej pracować nad D L C, ale również w międzyczasie muszą wypuścić pewne update'y, żeby wszystko, co mają w planach, miało sens. Między innymi właśnie oni chcą zrobić pewien jakby powrót do jedynki, chcą rozwiązać pewne niedokończone sprawy i tak dalej, zarówno z jedynki, jak i z dwójki.
I no właśnie ten update jest pewnym trochę powrotem do jedynki. I właśnie to jest jedna z tych rzeczy, które są potrzebne do tego D L C. I jest tych rzeczy więcej. Podobno. Tak twierdzą. Także ja rozumiem, jakby podoba mi się, że wkładają jednak trochę pracy w darmowy content, a nie, że wszystko nagle wielkie wypuszczą tylko w D L C. Okej, dwa mroczne zaułki, trzydzieści pięć. O kurde. Z dwie godziny bym musiał tu posiedzieć. To będzie trwać dwa tygodnie. Tym razem ten odcinek wrzucam dosyć szybko. A najgorsze jest to, że jest czwartek, w sobotę wyjeżdżam. A wy to widzicie w niedzielę. Także ja nie mam czasu, żeby tutaj siedzieć i to robić. Ale zrobię. A, i ty, jest dwudziesta pierwsza, a w tle leci stream twórców. Ja powinienem dostać nagrodę za oglądanie streama przez godzinę. I według opisu po prostu muszę pójść do schowka. To jest jakaś broń, taka byle jaka, ale chcę zobaczyć, czy to działa. O, teraz te wszystkie rzeczy, które mieliśmy z eventów, one teraz są jako schematy. I te schematy możemy ulepszać. To nie jest tak, że sobie to odbieramy co jakiś czas. O kurde, ty. W sumie spoko. Jeżeli coś nam się podoba, to możemy ulepszyć na maksymalny level i wtedy będzie O P. Ale to jest takie zbalansowane, bo macie osobę początkującą i endgame'ową. Endgame'owa potrzebuje mocnej rzeczy, początkowa potrzebuje słabej rzeczy, a raczej lepiej nie dawać jej niczego O P, tak? Bo zepsuje się jej zabawę. Więc musieli dawać coś po środku, żeby nie było ani zbyt O P, ani za słabe, ale w ten sposób jest dla pewnych osób zbyt O P i dla pewnych za słabe, czyli nie da się tego tak zbalansować idealnie. A tutaj jak masz schemat, który trzeba ulepszyć, no to każdy będzie miał swoją jakby swój poziom. Dobra, nie dostałem tej broni. Albo dostałem, tylko ją odebrałem właśnie i tego nie zauważyłem. Dobra, jakoś to ogarnę. Zobaczymy, jak to będzie, jak będę sobie biegł ulicą, czy coś się stanie. Okej, jeden. Okej, ten jest nieprzyjazny jeden. Yy, nie ma mnie? Nie widzisz mnie? Okej, ja może jednak nie będę biegł ulicą. Ty, ale jak sobie biegniesz przez takie budynki na przykład, no to nic tu nie ma, absolutnie. To tylko jak biegniesz po takich całkowitych dachach, to wtedy jest problem. Chyba że masz paralotnię. I upgrade'y survivorów, które ci <laughs> odnowią staminę. Ale tylko w Old Villedor było tak przerąbane. Tutaj wystarczy biegać przez środki budynków i nie jest źle, tak właściwie. Masz się gdzie schować, naprawdę. No nie, no znowu ty. Weź znikaj. Nie chcę się z tobą bawić. Nikt tu nie przyjdzie, nie? Nie. O, ale może jednak... Nie, nie, nie widzisz mnie, mordo. Mordo. Cii, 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 cii. Ja...
Oh! Oj, te wybuchy ich bardzo denerwują. Nie widzisz mnie, ja tu tylko sobie spokojnie zbieram itemki. Ty tam się nie przejmuj niczym, weź sobie poluj na kogoś innego. Mordo, nie widzisz mnie. Luz. Ty bez kitu, on tam będzie po prostu stał? No jakby dobra, tam coś wybuchło i tam powinien pójść. Ale nie powinien tu cały czas siedzieć, szczególnie, że chwilę później tuż obok coś wybuchło. Powinien sprawdzić, co tu jest, a nie. Myślę, że do tego update'u powinni jeszcze im dorobić lepsze A I, żeby oni rzeczywiście jakoś ładnie szukali, a nie po prostu sobie chodzili. To jest w końcu Predator Alpha. On powinien naprawdę na luzie wykrywać nas, mieć jakiś, nie wiem, węch czy cokolwiek, albo przy, przynajmniej szukać, biegać szybko i szukać wszędzie, gdzie tylko może. A nie, że usłyszy wybuch, przejdzie sobie. Okej, spitam. Nie, że usłyszy wybuch, przejdzie sobie, a potem drugi wybuch, nic. <laughs> I tak stoi w miejscu. A ruszył się stamtąd? Aha, jest pode mną. I będzie tam stał. No nie gadaj, że tu jest kolejny. Dobra. Gdzie są itemy? Szybko, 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 gdzie są itemy? Tam są itemy. Weźcie, przeszkadzacie mi. Ty, nie przyszedł chłop. No i dobra, trzecia strefa zrobiona, na luzie w miarę. Tylko tam musiałem trochę pounikać gościa. Dobra, jeśli miałbym to wszystko ocenić, to bardzo spoko. Jakby parkour, te wszystkie animacje i tak dalej, to wszystko, to wszystko, że to jest takie płynniejsze, bardziej realistyczne. Możesz sobie przełączyć na tryb realistyczny, że będzie cię to mniej wspomagać i na przykład jeżeli już zejdziesz z jakiegoś klocka i spróbujesz się od, od niego odbić, to już się nie odbijesz, bo przecież zszedłeś już z tego klocka. I to było widoczne podczas pościgu, kiedy ja robiłem głupie rzeczy i liczyłem na to, że gra mnie poprawi, a ona już mnie nie poprawiała. Jak popełnisz błąd, to popełnisz błąd i tyle. Masz większą swobodę, możesz jakby mieć większą kontrolę nad tym, co robisz, bo gra cię nie poprawia, ale jednocześnie musisz to robić dobrze. No to jest tryb bardziej zaawansowany, tak? Jeśli chodzi o te noce, bardzo spoko, że te przemieńcy są tak wszędzie. Myślę, że to jest spoko, jakby spoko to zbalansowali, ile ich jest, że nie jest ich za dużo, nie jest ich za mało, że tam są na tych dachach, że trochę szukają, trochę cię widzą, ale jednocześnie nie zauważają cię od razu. Ja bym poprawił, żeby oni jednak jak już coś tam zaczną ogarniać, to żeby cię szukali, żeby biegali i rzeczywiście wariowali, że szukają cię wszędzie. To jest Predator Alpha, tak? On powinien jednak potrafić znaleźć swoją ofiarę, a nie, że ja sobie zbieram itemki, otwieram szafki, skrzynki i w ogóle tuż obok niego. I wysadziłem gościa tuż obok niego, a on se stoi i nic nie robi. I dopiero jak walnąłem innego zombiaka, to wtedy ogarnął, że hej, coś się dzieje.
Również powinni jakby... Chociaż nie wiem. Ja już mam wymaksowaną postać, więc tu może nie powinienem się wypowiadać na temat tego, jak trudne są pościgi. Chociaż jakby czwarty poziom pościgu już powinien być taki, że naprawdę ledwo jesteś w stanie przeżyć. Że oni wyskakują wszędzie, że gonią cię w ogromnej ilości, że w ciebie plują wszędzie i nawet na wymaksowanej postaci ty masz problem, żeby to zrobić. A ja po prostu sobie biegłem do przodu, robiłem sobie kółka na tym samym terenie i nic mi się nie działo. Ja nawet ich nie widziałem. Po prostu sobie gdzieś tam za mną biegli i kurde, jak czasami ktoś mi wyskoczył pod nogami, no to co? Ja przecież zdążę przebiec obok niego. Bardzo mi się podoba, że oni słuchają się community, że wracają do jedynki, że trochę próbują dodać z E trzy i również dodali oficjalne takie w grze wsparcie modów. Czekajcie, ja wam to pokażę, bo wcześniej trzeba było używać takich narzędzi modowania deweloperskich, natomiast teraz jest taka specjalna zakładka w menu. Mapy społeczności, możesz sobie to po prostu wejść i masz mapki. Masz dużo różnych mapek. Gdzie tu jest to, co my graliśmy? A, nie ma tego! Okej, czyli tutaj są jakieś sprawdzone, tutaj są jakieś takie bardziej wybrane przez twórców, bym powiedział, ale możesz na stronce sobie zasubskrybować coś i wtedy będziesz to tu miał. A nie, anuluj subskrypcję, ty mi tego nie pobieraj teraz, chłopie. Także tak, będzie jeszcze wkrótce odcinek taki informacyjny o tym, co ma być w D L C drugim. Było takie wielkie Q and A i było sporo pytań, było sporo odpowiedzi, takie, także ja to wszystko zebrałem w jedno miejsce i zrobię taki odcinek podsumowujący wszystko. O kolejnych update'ach, y, nie wiemy nic. Wiemy, że będą jakieś eventy do september, do września. Będą eventy, będzie ciąg różnych eventów, jakieś crossovery będą, między innymi The Walking Dead. Także będą odcinki. Szczególnie, że teraz wyszły, no, te gut feeling, czyli ta brutalność, wyszło to, Good Night, Good Luck. I teraz, no, sama podstawka, samo granie jest znacznie przyjemniejsze. Chciałbym trochę więcej kontentu z tego zrobić. Także co, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia wkrótce i siemka.